Aktualnie w Politechnice Wrocławskiej studiuje blisko 390 studentów z orzeczoną niepełnosprawnością. Jest to największa liczba studentów niepełnosprawnych w uczelniach technicznych w naszym kraju. Nasi studenci mają prawo do indywidualnego trybu zaliczania przedmiotu, zmiany trybu egzaminu. Mają możliwość korzystania z usługi asystenta edukacyjnego, który wspiera ich w całym procesie nauki.
Budynek D21, wejście A.
System znaczników elektronicznych Totupoint na Politechnice Wrocławskiej znacznie ułatwia poruszanie się osobom z dysfunkcją wzroku na naszej uczelni.
Winda i schody.
Studenci z niepełnosprawnością mają możliwość korzystania z doskonale wyposażonej pracowni integracyjnej, gdzie znajdują się różnego rodzaju urządzenia technologiczne wspomagające edukację osób z dysfunkcją wzroku, z dysfunkcją ruchu. Mają możliwość wypożyczania takich pomocy technologicznych indywidualnie na cały okres studiów.
Sala 005, laboratorium tyfloinformatyczne.
W Laboratorium Tyfloinformatycznym Politechniki Wrocławskiej koncentrujemy się na udostępnianiu wiedzy z zakresu nauk technicznych dla osób z niepełnosprawnościami. Jednym z ciekawych, bardzo innowacyjnych projektów, które zrealizowaliśmy w naszym laboratorium, był to zestaw wideokursów z zakresu analizy matematycznej i fizyki. Jest to zestaw pierwszy na świecie wideokursów w języku polskim, dostępny dla każdego, niezależnie od stopnia jego sprawności.
Yes, I can. Zapraszam Państwa do laboratorium tyfloinformatycznego. Tutaj mamy powiększalnik stacjonarny, który służy osobom słabowidzącym do powiększania tekstu na kartkach lub też do wykonywania różnych czynności, dla których będzie potrzebne powiększenie. Mamy również do dyspozycji lupy elektroniczne kieszonkowe, które powiększają nam tekst. Mogą go używać studenci na przykład na wykładach lub podczas prac indywidualnych. Mamy również kolejny model urządzenia lektorskiego. Jest to urządzenie Clear Reader, które odczytuje nam tekst.
Przenośne urządzenie skanujące druki odczytujące zawartą w nich treść.
Posiadamy również szereg klawiatur specjalistycznych, które służą osobom z różnymi dysfunkcjami narządu ruchu. Między innymi klawiatura, która służy osobom, które piszą na przykład jednym palcem lub nie używają w ogóle rąk do pisania i piszą patyczkiem, który umieszczają w ustach. Prototyp tyflomapy, która ma służyć studentom zarówno tym niepełnosprawnym, jak i pełnosprawnym. Na tyflomapie mamy zarówno napisy w czarnym druku, jak i w alfabecie Braille'a. Dla osób, które są niewidome, ale nie znają alfabetu Braille'a, mapa została wyposażona w kody NFC.
Pokażę teraz, jak osoba zupełnie niewidoma może montować układ elektroniczny przy wykorzystaniu dodatkowych ułatwień, tak żeby to było w ogóle możliwe. Tu mam podstawkę wydrukowaną na drukarce 3D, w której umieszczę układ elektroniczny, płytkę. Potrzebuję znaleźć odpowiednie wejście. Tu mam opis w Braille'u, wejść, wyjść.
W ramach zwiększenia dostępności cyfrowej na Politechnice Wrocławskiej wprowadziliśmy następujące rozwiązania. Cykliczny monitoring stron internetowych, poprawianie dostępnych treści oraz prowadzenie szkoleń dla redaktorów serwisów internetowych.
Dostępność są to równe szanse dla każdego studenta w uzyskaniu wykształcenia na najwyższym możliwym poziomie. Oprócz tego, że oferujemy tutaj możliwości wsparcia w zakresie kształcenia, także chcemy stworzyć odpowiednią atmosferę, w której studenci niepełnosprawni będą się czuli dobrze, w której będą chcieli porozmawiać o swojej niepełnosprawności i w której także nauczyciele akademiccy chętnie będą pomagać im w osiąganiu efektów dydaktycznych.